Witam Państwa najserdeczniej. Kolejny odcinek z serii o podatkach i prawie podatkowym dotyczy płatnika. To jest to zagadnienie, które interesuje dzisiaj w zasadzie wszystkich w związku z, no, z rozliczeniem y, poboru podatków w roku dwa tysiące dwudziestym drugim oraz koniecznością zastosowania nowych przepisów w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, ale wątek, który chcę przedstawić, to do, związany jest z, no, z, z, dokładnie z y, czynnym żalem, czyli z artykułem szesnastym, y, który, no, który rozważa złożyć, a niekiedy złożyło wielu już, wiele osób będących płatnikami, znaczy wykonujących albo będących płatnikami, albo wy-, wykonujących funkcję płatnika. I te osoby y, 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 no, ma, mają świadomość tego, że naruszyły artykuł siedemdziesiąt osiem Kodeksu Karnego Skarbowego, czyli nie pobrały lub pobrały w kwocie niższej niż należne zaliczki na podatek dochodowy od osób fizycznych. Takich sytuacji było w zeszłym roku bardzo, naprawdę bardzo dużo. I w związku z tym podat-, te os-, osoby, te, które wykonują, e, obowiązki, czyli obliczają i, w-, i pobierają. E, I no jak się nie obliczy i nie pobierze, no to nie ma czego wpłacać, czyli osoby odpowiedzialne bezpośrednio za przygotowanie przysłowiowej listy płac wiedzą, że w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, y, bezpodstawnie, y, na przykład zastosowano zwolnienie bezprawnie. Dlaczego bezprawnie? Ponieważ, y, to zwolnienie podatnikowi nie przysługiwało, albo na przykład zastosowano zmniejszenie zaliczki na podstawie artykułu pięćdziesiąt trzy a ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych, a nie powinno być to zmniejszenie zastosowane. I co do tego nie ma wątpliwości, że nie pobrano zaliczki lub pobrano ją w kwocie niższej od należnej. I w związku z tym no, zapłacono albo nic nie zapłacono, albo zapłacono tylko tyle potem, co wpła-, co po-, co wpłacono. I, i rzecz dotyczy zwłaszcza pierwszego półrocza, czyli zastosowania tego artykułu, artykułu pięćdziesiąt trzy a tej ustawy, zastosowania tej tak zwanej ulgi dla klasy średniej, tego koszmaru, a także, y, zastosowania, y, zwolnień z artykułu dwadzieścia jeden ustęp jeden punkt pięćdziesiąt dwa, sto pięćdziesiąt dwa, zwłaszcza sto pięćdziesiąt trzy i sto pięćdziesiąt cztery, czyli tych oświadczeń, które były złożone przez podatnika, y, bezpodstawnie, czyli podatnik, y, albo świadomie, albo nieświadomie po prostu mylił się i składał tego rodzaju oświadczenie płatnikowi. Płatnik nie pobierał zaliczek, a powinien pobrać. No i pojawia się problem, y, czy w związku z tym, kiedy mamy tego świadomość, czy, y, zbie-, czy, no, czy złożyć czynny żal w związku z artykułem siedemdziesiąt osiem, bo naruszenie tego przepisu jest dla, dla sprawcy bezsporne. Oczywiście należy, należy to brać pod uwagę. Ważne jest to, że trzeba pamiętać, że z pierwszego stycznia tego roku uległy zmianie przepisy regulujące właściwość. Jest nowa zmiana rozporządzenia ministra finansów, która określa już tylko wybrane w zasadzie jeden województwie urząd skarbowy właściwy dla pobrania, dla, dla przyjęcia owego czynnego żalu. To jest ich szesnaście, czy jest inaczej, to przeważnie, żeby złożyć we właściwym organie, jeżeli będzie to składać sam zainteresowany. Ale najważniejszy jest ten przypadek, o którym ten, który budzi najwięcej kontrowersji, to znaczy podatnik, płatnik wie, że nie pobierał zaliczki na podstawie oświadczenia. Oświadczenia, które, jako, które, gdzie stwierdzono, że, jest podmi-, że podatnik jest uprawniony do zastosowania owych zwolnień, o których wspomniałem. No zresztą złożył to oświadczenie pod rygorem odpowiedzialności karnej za fałszywe oświadczenia. Natomiast wiadomo, że on tego skądinąd wiadomo, że on tego, y, y, że on tego oświadczenia nie powinien złożyć. Z różnych powodów. Bo jeżeli nie mam świadomości, że on złożył te oświadczenia w sposób bezpodstawny, niezgodnie z prawem, no to nie jestem, nie działam w sposób zawiniony. Te przestępstwa muszą mieć charakter umyślny. W związku z tym nie ma podstaw do składania czynnego żalu, ponieważ nie ma się do czego przyznawać, bo przecież działaliśmy w dobrej wierze w momencie, w którym działaliśmy. Czyli pobiera, obliczaliśmy, i, znaczy nie obliczaliśmy i nie pobieraliśmy tej zaliczki. Stąd też pojawia się problem o charakterze takim, takim prewencyjnym. Nawet już te pytania są zadawane, czy jeżeli ja ex post się dowiaduję, po, po, powe, powezmę wiadomość, że jednak ten podatnik, albo nawet sam podatnik wycofał się z tego oświadczenia, powiedział, od po samego początku popełniłem błąd, czy tak z takiej pewnej ostrożności nie powinienem złożyć czynnego żalu, nawet stwierdzając, że działałem w dobrej wierze, ale w związku z tym, że y, y, no, nie można się oczywiście <laughs> przyznawać do niepopełnionych przestępstw, ale, ale część podatników w ten sposób postępuje, że on uważa, że działa z winy umyślnej, działało z winy nieumyślnej, no ale z ostrożności prawnej składa tego rodzaju zawiadomienie. Bo tam, gdzie nasze podejrzenia się były uzasadnione, no to tam oczywiście złożenie owego czynnego żalu jest jak najbardziej zasadne. Pamiętajmy, że czyn popełnia osoba fizyczna, ob-, zwłaszcza ta obowiązana do obliczenia zaliczki, czyli obliczenia zaliczki i pobrania. Głównie chodzi o obliczenie. Natomiast oczywiście nie po-, brak pobrania dotyczy płatnika, to płatnik, czy to jest, czy to jest inny podmiot, kto inny. Oczywiście, jeżeli płatnik jest osobą fizyczną, no to oczywiście on też ten czyn popełnia, czyn zabroniony. Ale jeśli płatnik jest osobą prawną, to to, to jego, to, to czyn, no, czynu nie może popełnić w tym przypadku osoba prawna, czy też jednostka organizacyjna. I wniosek, który nasuwa się z tego rozumowania, jest stosunkowo prosty, że w momencie, w którym mamy świadomość albo i jakby godziliśmy się, znaczy nie mogliśmy się nie zgodzić na, na pobranie, skoro on złożył oświadczenie, to tam i nie mieliśmy podstaw podejrzewać, że on jakichkolwiek, że on działa, że jego oświadczenie jest niezgodne z prawdą i niezgodne z prawem, no to oczywiście tam obowią- prawa do złożenia, nie ma podstaw do złożenia czynnego żalu, bo ta osoba działała z winy nieumyślnie. My jako płatnicy, ani ta osoba nie ma podstaw do prowadzenia działań śledczych mających na celu sprawdzenie, czy, czy to, czy to, co on oświadczył, jest prawdziwe. Natomiast tam, gdzie nasze błędy w pobraniu zaliczki wynikają z wadliwego zastosowania przepisów lub niezastosowania przepisów, czyli gdzie nieistotne jest oświadczenie, tylko my po prostu popełniliśmy błąd, powinniśmy pobrać zaliczkę, a nie pobraliśmy. Albo pobraliśmy ją, zastosowaliśmy artykuł pięćdziesiąt trzy, albo, ale, a nie powinniśmy zastosować. Tam oczywiście no, działamy, no, jeżeli uświadamiamy sobie bezprawność naszego czynu, natomiast i nie, nie było to, nie zostaliśmy wprowadzeni świadomie w błąd, ani nieświadomie w błąd, czyli od naszej staranności zależało prawidłowe zastosowanie przepisu, no to tam powinniśmy w tym, w tym przypadku ten czynny żal złożyć. No i oczywiście, co ważne, ten czynny żal powinny być złożony, oczywiście każdy może złożyć indywidualnie, no ale bezpieczeństwo prawne składających uzasadnia, żeby czynny żal był złożony przez wszystkich tych, którzy uczestniczyli w popełnieniu I oni składają łącznie, wspólnie podpisując się pod tym dokumentem. Czyli o, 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 podpisują się, czyli składają zawiadomienie, no wzajemnie się oskarżając oczywiście o uczestnictwo, no ale przecież to jest donos, który wymaga ujawnienia personaliów osób, które w tym uczestniczyło. Oczywiście nie ma żadnego terminu, który by tu nas obligował, bo tu nie ma obligo, to jest prawo. Natomiast w momencie pamiętajmy o negatywnych przesłankach bezskuteczności czynnego żalu, czyli miał tam miał, miał wyraźną inform-, organ ścigania, miał, miał wyraźną informację, tam jest to słowo wyraźną, że, że miał wiedzę i taką jedno, taką bezsporną na temat tego czynu, wówczas o skutek niekaralności, który jest najważniejszy, nie ma w tym przypadku zastosowania, czyli ex lege nie ma zastosowania. Kończąc wątek, na pewno rok dwa tysiące dwudziesty drugi nieraz będzie inspirował nas do tego rodzaju rozważań i pamiętajmy, co ważne, że obecnie lista właściwych organów, które są uprawnione do przyjmowania owego zawiadomienia, owego donosu jest dużo krótsza i trzeba złożyć według właściwości. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.